Cześć! Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak zrestartować, uruchomić ponownie telefon od Xiaomi. Tak więc, aby z powodzeniem e, uruchomić ponownie urządzenie e, od Xiaomi, e, musimy sobie zlokalizować tutaj dwa przyciski, ten tutaj do uruchamiania oraz ten tutaj do podwyższania dźwięku. Klikamy na nie w tym samym czasie, jeszcze raz w tym samym czasie, przeciągamy palcem w dół, aby uruchomić ponownie nasze urządzenie od Xiaomi. Jak możemy zauważyć, telefon teraz się wyłącza i za chwilkę włączy się ponownie. Tak więc tak, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.